Gdzie się ubieracie?
To tak naprawdę zależy, ale na pewno nie w Polsce niestety. Zazwyczaj są to sklepy internetowe, na przykład Mr. Porter albo Urban Outfitters. ASOS myślę, że każdy zna. Luisa Via Roma to bardzo fajny sklep.
Net-a-Porter, Outnet. Ja natomiast jakby tutaj cały czas mam w sobie chyba tą polskość. Ja lubię Mostrami z fajnymi projektantami. I myślę, że teraz bardzo taki trend, który rozwija się u nas tutaj w Polsce i głównie w Warszawie, czyli wszelkiego rodzaju targi z młodymi projektantami w offline, czyli ściegi i przetwory i wszelkiego tego rodzaju sytuacje. Potem tych projektantów możemy znaleźć właśnie w online, w Mostrami, w showroomie. Ja natomiast ostatnio na maksa wkręcam się w polską modę, w fajnych, niszowych projektantów. Wczoraj na przykład odkryłam, mega fajny, polecam, albo może nie polecam właśnie, bo dlatego jest fajny, że jest taki niszowy i ukryty.
Za późno.
Concept Store Kurnik, bardzo, bardzo nawet fajna nazwa.
Polski.
Także absolutnie w Polsce moc.
Jest jeden projektant polski, którego uwielbiam, a raczej jest to projektantka, jest to Małgosia Czudak.
I Kurnik jest w klimacie Małgosi Czudak, może dlatego też bardzo mnie się podoba. Czyli prostota, elegancja, super tkaniny i uniwersalność.
Czyli mogę zakładać, że zupełnie odrzucasz sieciówki?
Nie, nie jest. Mam marynarkę z Topshopu. To jest chyba sieciówka, nie?
Tak, ale lubimy też Kosa.
Kosa.
I bardzo fajnie, że go otworzyli w Polsce. Niestety kolekcja męska jest troszeczkę mniejsza niż za granicą.
Klucz i istota polega na tym, żeby połączyć to wszystko z różnymi innymi rzeczami, jakby żeby w całości tworzyć ten total look, który niekoniecznie będzie ściągnięty 1 do 1 z Zary, ani 1 do 1 z H&M-u.
Ale udaje nam się też chodzić po lumpeksach i tam kupować fajne rzeczy. Ale nie, nawet na Puławskiej w Warszawie kilkukrotnie mi się udało kupić kilka fajnych rzeczy. Pamiętasz, kupiłem kiedyś bluzę Prady, która była bardzo fajna, żółta. Doskonały pomysł na to, jak to ze sobą łączyć, to chyba znać siebie. I łączyć ze sobą to, co jest drogie, z tym, co jest tanie. I myślę, że to jest podstawa sukcesu.
Ja mam kozaczki Hegosa, rajstopki Gaty. <laughs> Tunikę, właśnie to jest marka, którą ja od zawsze lubię, czyli Selected Femme. Sznureczek kurnikowy, szal kurnik i marynarka Topshop.
O Jezus, ja nie mam pojęcia.
Michał ma Jezusa na sobie.
Nie mam na sobie Jezusa. Nie, mam spodnie, które kupiłem w TK Maxie. To jest chyba London's Jeans się nazywa. Rękawiczki od pana z Litwy, który pewnie je sam zrobił. Szalik Cottonfield, bluza nie mam pojęcia.
Ragwear.
No właśnie, a buty to jest chyba Gino Rossi.
Czapka.
Nie wiem. To jakieś amerykańskie coś pewnie.